Panie Ryszardzie, chciałbym z panem porozmawiać o Lotto. <laughs>
O numerkach rozumiem.
Tak, o szczęśliwych numerkach przede wszystkim. Ym, Mam pytanie chyba niezbyt oryginalne. Jak trafić szóstkę?
O. Pierwsza rzecz. Trzeba wziąć pieniądze, iść do kolektury. Potem zagrać albo na chybił trafił, albo skreślić. A potem czekać.
A nie ma pan lepszego sposobu?
Proszę pana, gdybym miał lepszy sposób, to bym tak ciężko nie pracował tyle lat.
A właśnie, ile pan lat e, prowadził Lotto?
dwadzieścia trzy.
Czyli to cały okres od osiemdziesiątego dziewiątego roku, rozumiem.
Tak, tak. No prawie ćwierć wieku, prawda, tak.
Jaka była taka najbardziej e, spektakularna wygrana, taka, która, e, która pana zaskoczyła najbardziej?
To znaczy zaskoczyła mnie reakcja osoby, która wygrała. E, to była starsza pani w Krakowie. Dosyć duża suma. Nawet przez pewien czas nie odbierała tej wygranej. Okazało się, jest ciężko chora, leży w szpitalu. W momencie, kiedy odebrała, powiedziała mi tak: panie Ryszardzie, cieszę się, że wygrałam, ale jak ja bym chciał, to było chociaż trzydzieści czterdzieści lat temu, wcześniej, bo teraz, teraz jestem starym, schorowanym człowiekiem. Nie mogę pojechać za granicę. Chciałem jechać do Watykanu, zobaczyć papieża. Nie pojadę. Stan zdrowia mi na to nie pozwala. I oczywiście co, no rodzina dostanie, prawda?
Czyli rozumiem, że ta pani przekazała pieniądze rodzinie.
No raczej tak. Znaczy przy tym nie byłem, ale tak powiedziała.
A jakie jeszcze inne wydarzenia pana zaskoczyły podczas tej długoletniej pracy?
Co mnie na przykład zaskoczyło? Zaskoczyło mnie to, zawsze przed wejściem na żywo jest próba generalna. Czyli jak chodzą maszyny, kamery, wszystko. To było jeszcze w telewizji na Woronicza i kolega operator. Jest losowanie dużego lotka wtedy. Sześć piłeczek wypada, on pokazuje kupon, mówi: zobaczcie, mam szóstkę. Takie nerwy. Realizator mówi: Andrzejku, pójdziesz na bok, drugi pójdzie do kamery teraz. Weszliśmy na żywo, losowanie, ani jednej liczby nie miał.
To jest pech.
Ale czy e, miał jakieś pretensje, zgłaszał się do totalizatora?
Nie no, nie zgłaszał żadnych pretensji, po prostu czuł się tak skopany przez życie w tym momencie. To trzeba było zobaczyć jego minę, wcale mu się nie dziwię.
Ludzie, którzy wygrywają e, szóstki, bardzo duże sumy, wielu z tych ludzi dalej prowadzi aktywne życie zawodowe bez zmian.
Proszę pana, u nas w Polsce mało kto się przyznaje do tego, że wygrał.
Bo to jest niebezpieczne.
Oczywiście dlatego, że ma od razu masę różnych y, dziwnych mm, pomysłów od koleżanek, kolegów. Tudzież nieraz i inni panowie chcą również jakąś część od nich zabrać.
A co ludzie kupują, w co inwestują po takich wygranych?
Proszę pana, ja wiedziałbym, co ja bym zrobił na pierwszym miejscu.
Co by pan zrobił?
Spłaciłbym kredyt, a potem byśmy zobaczyli.
Pan również gra?
Gram, ale co z tego, kiedy ja nie wygrywam, no. A po tylu latach mi się należy chyba, no. Tak ciężko pracowałem.
A jaka była pana największa wygrana?
Tylko niech pan się nie śmieje. Czwórka, sto dwadzieścia złotych.
Naprawdę?
Nie no, słowo honoru. Proszę państwa, życzę oczywiście wysokich wygranych.